Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie.
I tak, to jest kontynuacja. Od razu to wrzuciłem i zaczynam od nowa. I tutaj Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin trafił w światło bramki.
Czy to wykorzysta? Od rzutu z autu.
Dobra, podajemy teraz tutaj do Goetze.
Mario Götze. Dobre, wysokie podanie do Aubameyanga.
I proszę Państwa, Aubameyang. Jeszcze tam próbuje Robben, ale nic już tego nie zrobił.
Piłka opuściła boisko i rozpocznie bramkarz.
Dobra, bramkarz wybił i Lewandowski biegnie, ale coś za długie było to pytanie. Tak, jak już wróciliśmy do tematu, że mi się zaciął internet, to podejrzewam, że mówiłem to, jak teraz to jest godzina 15.
Ginczek. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. No, z tego miejsca można strzelać.
I raczej odcinki będą się pojawiać w poniedziałek, środa i piątek o godzinie 18, a we wtorki właśnie o godzinie w soboty i niedzielę, tak?
Próbował nawet podanie, ale nie opanował. Bramkarza nie przemyślał tego uderzenia.
Będziemy nagrywany Dekru, wyścigi samochodowe
Lewandowski.
i zobaczymy. Jak będzie mniej lubiana ta seria, to mogę ją wywalić. Tak.
Podaje z powrotem.
A już wracamy do meczu, więc zaczynam się tu kroić cebula.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
Tak, co się dzieje? Miki, cofnij sobie nagranie, to wszystko będziesz wiedział.
Dobrze dograł. Aj, jaka szkoda! Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie.
No i Robben. Bayern Monachium od linii bocznej.
Teraz znak jest faul.
Obrońcy zareaguje sędzia.
Zobaczymy, jak to zareaguje sędzia.
Ślizg niebezpieczne to było.
Dobra, teraz tak, spróbujemy to dośrodkować ładnie.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
I może będzie gol? Nie ma gola i prawie celnie do zawodnika, którego właśnie chciałem.
Walcznie w powietrzu wybił głową. A teraz Xabi Alonso.
I proszę Państwa, czy będzie gol?
Będzie strzelał, wybija, ale piłka wciąż w polu.
Nie ma, ale jeszcze Lewandowski! Nie ma!
Świetnie blokuje obrońca.
No i bardzo pięknie się zaczęła ta akcja, ale to jest nasza dopiero pierwsza akcja od 45 minut. Więc myślę, że to naprawdę słaby wynik.
Piłce Xabi Alonso.
Ale jedna, ale dobra akcja, a 10 i nieudanych akcji to jest dużo lepsza ta jedna akcja i dobra niż 10 i gorsza.
Czy to wykorzysta?
Więc muszę się tylko postarać chwilę.
Dobra, i teraz skończyliśmy już pierwszą połowę naszego meczu i
Nie doczekaliśmy się bramek w pierwszej części spotkania. Zespoły schodzą do szatni po pierwszej połowie przy wyniku remisowym.
zaczyna się tu roić od strachu.
Ale
Doping niesłabnie, rozpoczyna się druga połowa meczu przy piłce Bayern Monachium.
I zaczynamy drugą połowę. Tutaj tak rozegramy to do tyłu. I teraz tak, tutaj pójdziemy tak, na dół, tu i nie udało się.
Podaje na skrzydło do Lama.
Dobra. Na razie Mikołaj nie.
Ładna, dwójkowa wymiana piłek. A teraz Xabi Alonso.
No i próbujemy tutaj odebrać piłkę. I tak, idziemy.
Niestety stracił piłkę.
No i jak? I teraz, dobra. Idziemy z kontrą Aubameyang. No i jak mogli mu odebrać piłkę? Przecież to jest Aubameyang. Jego sprint.
Ma do kogo podać, jest w środku partner.
Jego pot.
Czy to jest szansa?
Przyspieszenie, dopalacze, wszystko.
No, gdyby nie on, byłby gol.
I nic.
Mamy rzut rożny.
I proszę Państwa, obroniony dobrze rzut wolny.
To będzie rzut wolny dla Bayernu.
<laughs> Przepraszam, rzut rożny. Teraz mamy rzut wolny, bo sfaulowali naszego bramkarza. I idziemy z kontrą. Jak to jest możliwe? Dobra, dobra.
Ginczek.
Mam wszystko pod kontrolą.
Uderzenie? Nie złapał tej piłki.
A tego jeszcze miałem pod kontrolą, ale bardzo ładnie broni dzisiaj nasz bramkarz Neuer.
Prowadzą piłkę do gry rzutem z autu.
To się zaczyna już nudne, jak się ta gra, ale dobre. Kevin De Bruyne biegnie. No nie udało nam się, ale no co ja mogę poradzić?
Moritz Leitner. Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Idziemy na górę, na górę, na górę, na górę, na samą górę. I teraz podajemy.
Piłkę Robben.
I teraz spróbujemy to ściągnąć na dół, ale nieudane bardzo. Dobra. Tutaj próbujemy odebrać piłkę i nie, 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 nie. Dobra. Tak.
Ginczek.
I kurde.
Młodek zgodzić się, to jest debiut marzeń.
tak.
1-0 dla
Bramka na dodatek widać, że trener jest z niego zadowolony.
Daniela Ginczek.
No nic nie wskazywało, że wreszcie go pokonają.
Tak, myślałem, że zachowa dziś czyste konto.
Teraz idziemy z kontrą Lewandowski.
No w końcu jest gol, ale trzeba...
Lewandowski.
Jest strzela!
I nie ma gola.
Broni, ale piłka w grze.
Dobra, zaczynamy nową kontrę.
Ginczek. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Z tego podania strzela! Za moment wznowienie rzutu rożnego. Zdecydował się na strzał. Świetnie zblokował. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Dobra, i tu jest rożno.
W pole karne!
I nie ma gola, nie wiem, co się stało teraz na polu karnym.
Moritz Leitner! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Włączyłem na chwilę mikrofon, bo wszedł mój brat i nie mogłem nic poradzić na to.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Nowy gracz w zespole prowadzącym to przeskoczył i nie udało się rywalowi odebrać mu piłki ślizgiem.
Dobra, mam wszystko tutaj pod kontrolą. Tu. No, tak nie miało być. Spokojnie, jak nie mam mrówek jak Kubacki, więc proszę się nie bać. Trochę kabarety, ale... Dobra.
Spójrzmy na to podanie. Ważne, że nie jest osamotniony. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę.
Dobra.
Moritz Leitner dostrzegł partnera.
Zaczynamy tutaj już poważnie grać, bo 1-0 naprawdę nam się nie przyda do naszej ligi. Zaczynamy tutaj akcję Lewandowski i Aubameyang. Leci Aubameyang do góry, proszę.
Blisko pole karne, może strzelać.
I gola nie ma, proszę państwa.
Szansa! Jak on mógł tego nie wykorzystać? Mógł być już remis.
Kurde. Nic więcej nie mam do wam do powiedzenia. Kurde. No myślę, że ta formacja naprawdę już nie będzie użyta w naszym zespole.
I zacznie Bayern Monachium od rzutu z autu. Przy piłce Robben.
No dobra, do góry. Leci. Leci. Leci, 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 leci.
Zmylił obrońcę.
Gol? Nie ma. Nie ma. Dobra, do góry.
A teraz Xabi Alonso.
Nie, dobra. Jak Xabi Alonso? Xabi Alonso, myślałem, że Javier Hernandez.
Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Dobra. Zaczyna tutaj się robić bardzo interesująca nasza akcja.
Ładnie główkuje.
I Aubameyang. Nie. Teraz spróbujemy to podejść delikatnie.
No i plan.
Jest 1-0, przegrywamy.
Proszę Państwa, zapowiada
Halo, halo, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie. Napiszcie coś w komentarzu, kto to jest.
kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy.
Spóźniona reakcja, Emre Miko.
Podanie za podaniem, oto znakomita gra zespołu.
Widać, że grają z sobą od dawna i są zgrani.
Zmusił go do wysiłku, ale świetna obrona.
Ten strzał był naprawdę dobry, ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Dobra, teraz próbujemy tutaj podejść do akcji. Ale pewnie nam się już nie uda ta akcja, bo już koniec meczu. Nie, nie uda nam się. Przegrywamy 1-0.
Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne.
Dobra. Koniec meczu.
Końcowy gwizdek i koniec meczu.
No i... Kurde.
Trzeba przyznać, że sprawiają ogromną niespodziankę, zwyciężając w tym spotkaniu.
Naprawdę bardzo fajny mecz był, ale... Już koniec.
Można powiedzieć wręcz o sensacji.
Niestety.
Gdyby przed
Trybu... To jest niemożliwe, że błąd występuje. Dobra, teraz tak. Dopiero pierwszy mecz. Jesteśmy na piątym miejscu. Ciekawe, kto jest na pierwszym. Tak myślałem. Ale możemy też zobaczyć. Nie jestem najgorszy. Schalke i...